No witam. E, filmik okolicznościowy. E, Madonna di Campiglio, no w zasadzie już za Madonną, tysiąc sześćset osiemdziesiąt dwa metry. Ale nie dlatego nagrywam film, że jestem tutaj, a w ogóle mamy dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, tylko dlatego, że o godzinie punkt trzynasta mój motocykl M T zero dziewięć obchodzi pięćdziesiąte, no urodziny <laughs> pięćdziesiąt tysięcy przebiegu. Także akurat w tym miejscu to tu wypadło, a nawet się zaraz zatrzymam na moment, bo już mam czterdzieści dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nadal trzynasta, byle nie na zakręcie i zaraz cyknie pięćdziesiąt. Zrobię taki krótki filmik jeszcze jak wrócę. O, jest pięćdziesiąt. Zrobię taki krótki filmik jak wrócę z podsumowania, z podsumowania, że tak powiem, użytkowania tego motocykla po pięćdziesięciu tysiącach. O. pięćdziesiąt tysięcy, proszę bardzo. Tu, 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 tu. Tu. dziewięć stopni. cztery siedem spalanie. Więcej danych nieistotne, ale pięćdziesiąt jest ważne. Proszę bardzo. Widać? Widać. Jedziemy dalej. Nie chce mi się rozbierać, chociaż może. Zrobię zdjęcie. Dobra. Szybkie zdjęcie. I w ten oto szybki sposób znalazłem się w kraju następnego dnia, czyli dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego października. Szybko go tak troszkę tutaj umyłem, bo to pięćdziesiątka, prawda, więc y, nie może tu świecić brudem. E, odzyskała kolor po, po, po ostatnich Alpach. E, no, także to taki świąteczny, świąteczny filmik. Moja M T zero dziewięć po pięćdziesiątce, czyli dokładnie teraz przebieg mam troszkę więcej niż pięćdziesiąt, bo pięćdziesiąt było w Madonna di Campiglio, a teraz mamy przebieg, teraz mamy przebieg pięćdziesiąt tysięcy sto pięćdziesiąt trzy. pięćdziesiąt tysięcy sto pięćdziesiąt trzy. Dobra, e, do rzeczy. Co tam się wydarzyło w, przy, w tym motocyklu, odkąd go mam? Otóż nie wydarzyło się nic oprócz tego, że zerwała się linka sprzęgła e, dwa tygodnie temu, czyli dosłownie dwa dni po wymianie tego tu ustrojstwa, e, czyli dłuższe ramię od R trzy.
Dłuższe ramię od oryginalnego M T zero dziewięć. No to dłuższe ramię powoduje, że troszeczkę lżej chodzi sprzęgło, ale osoby, które się czają, żeby tą modyfikację zrobić, dajcie sobie spokój. Więcej problemu niż korzyści. Trzeba tutaj odpowiednio ustawić tą końcówkę, żeby się linka nie, nie dotykała tutaj tej śruby, bo jest pod innym kątem i tak dalej. Nie, to, to jest niewarta, yy, przeróbka nie warta yy, tej roboty. Nie wiem, czy nie wrócę do, do poprzedniego ramienia, tego oryginalnego, a to jak ktoś będzie chciał, to mu odsprzedam za piwo. Dobra, co robiłem? No oczywiście wszystkie eksploatacyjne rzeczy. Opony wielokrotnie wymieniałem. No wielokrotnie to może przesadzam, ale kupiłem go z przebiegiem jedenaście tysięcy. Oczywiście robiłem, wymieniałem świece, wymieniałem świece dwa razy, to tak zapobiegliwie, nie było żadnych powodów, żeby to świece wymieniać, tylko przebieg. Najpierw to zrobiłem tuż po zakupie, licząc na to, że ten przebieg taki jest, ale znaczy on wyglądało tak, że jest taki przebieg, jak go kupowałem, bo to raptem tam był półtoraroczny motocykl. Wymieniłem świecę na Denso, potem drugi raz wymieniłem całkiem niedawno, także dwa razy były świece wymieniane. Wymieniłem klamki w tym motocyklu, to akurat dzięki Patrykowi, dzięki Ci bardzo za te klameczki od jego M T K. Co tutaj jeszcze? No jakieś tam LEDowe żarówki w, postoja-, w pozycyjnych, to są takie LEDowe Philipsa, nie takie tam Chinole, tylko takie porządne. Faktycznie świecą super. Wymieniałem klocki tył to chyba z pięć razy, bo ja bardzo dużo tylnego hamulca używam, no przód był wymieniany, olej wymieniam częściej niż serwisówka wskazuje, ponieważ wymieniam tak mniej więcej co sześć siedem tysięcy. Aktualnie jeździ na pięć W czterdzieści Liqui Moly. Natomiast wcześniej jeździł też na Penrite, który był zarąbisty, ale trudno było go kupić tak z dnia na dzień i przeszedłem na Liqui Moly. Jestem bardzo zadowolony. Kapię, bo z myjni wyjechałem ręcznej. Yy, także to robiłem, oczywiście filtry wielokrotnie przy każdej zmianie, a nie co druga, filtr powietrza i filtr oleju, yy, bo filtr powietrza w serwisówce jest, że co drugą wymianę oleju niby, ale ja to wywalam ten papierowy i wrzucam. Powinienem mieć K N A do tłumika, no ale jakoś tak nie, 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 nie doszedłem do tego, żeby to kupić. Co tam jeszcze robiłem? No mam grzane manetki oryginalne, yy, oryginalne Yamahy. Bardzo fajny montaż, szybko, raz, dwa, trzy, działają super. Yy, gniazdo U S B na dwa porty, yy, pomaga czasami tam przy doładowaniu telefonu, jak się zapomni. Pompka Rizoma ocieplający wizerunek motocyklisty.
TomTom, no nawigacji, bez tego to, to ciężko mi było w Alpach śmigać i tu gdzieś tam z jakimiś grupami. Płyn hamulcowy to przynajmniej przed sezonem często mi się zdarza, znaczy zdarzało mi się nawet dwa razy w sezonie wymieniać płyn hamulcowy. W tej chwili mam płyn hamulcowy pięć zero, to jest tam na bazie silikonu inny płyn, jakiś racingowy, dzięki Krzysiowi, mechanikowi, najlepszemu mechanikowi wśród cyganów. No i co prawda jakoś tam różnicy specjalnie nie widzę, no często wymieniałem, więc nigdy mi się nie zagotował. Natomiast nie wiem jak z wymianą, czy to, bo on nie jest higroskopijny i teraz nie bardzo wiem, kiedy go wymieniać. Muszę gdzieś tą wiedzę uzupełnić. Mm, mm. Co jeszcze ciekawego? No w tym motocyklu spalanie mam najczęściej, które mi się pojawia spalanie przy jakiej, niezależnie od tego jak jeżdżę, no raczej jeżdżę zawsze tak samo, jeżeli chodzi o dynamikę, to spalanie mam no cztery siedem i to najczęstsza cyfra, która mi się tu pojawia na moim tym liczniku. I mogę powiedzieć, że gdybym tak globalnie miał powiedzieć o spalaniu M T zero siedem, to bym powiedział cztery siedem. Po prostu. I to jest taka jazda i dynamiczna, nie na trzecim biegu cały czas, bo to często czytam, że tam jakieś spalania w motocyklach osiem dziewięć litrów, nie wiem skąd, znaczy wiem skąd, bo na wyjazdach często porównujemy spalanie i jadąc tym samym tempem ja mam cztery dwa, a ktoś ma o dwa litry więcej. W motocyklu na przykład, no nie wiem, Triumfie, który pali po, tak samo, bo jeździłem tym motocyklem i okazuje się, że ja zmieniam biegi od jeden do sześciu, a ta osoba jeździ ciągle na trójce na przykład, nie? No więc no jest różnica. Yy, kierowca też jest od tego, yy, jest zależne jak kto jeździ i potem to spalanie jest rzeczywiście różne i różnice są dość spore. Yy, nie miałem żadnych, no oczywiście napęd, nie? No napęd to jest coś, co jest wymieniane w motocyklu po przebiegu u mnie. Yy, oryginalny wytrzymał około dwudziestu pięciu tysięcy. Teraz mam yy, kolejne dwadzieścia pięć i niestety D I T podwójnie wzmocniony X-Ring, kuźwa, tam pięć dwa pięć i w ogóle najlepszy, the best of, e, już wyżygał mi uszczelniacze, także e, jak widać, oryginał czy nie oryginał, a dbam, myję regularnie, czyszczę, smaruję, żadną jakąś chemią, e, nie dostosow-, nie, nie, nie do, do łańcucha, czy tam szko-, szkodzącą gumie. Wszystko jest jak należy. E, nie mam D B Killera w tłumiku, kupiłem go już bez D B Killera, jest cały układ wydechowy pusty. No i tego D B Killera mi czasami brakuje, bo faktycznie przy dłuższych trasach to huczy w łbie. Poza tym w Austrii mam trochę potem stresa, że jak mnie jakiś gestapowiec zatrzyma, to będę się grubo tłumaczył. Tutaj widać na chłodnicy takie tam serduszko, no kurde, kerszerem za blisko podszedłem i, i sam sobie zrobiłem takie ała, kuku.
No i poza tym żadnych, absolutnie żadnego zająknięcia, chociaż nie, byłbym niesprawiedliwy, gdybym powiedział, że nigdy nic, ponieważ wypierdzieliłem z niego alarm, który mnie po prostu irytował i z taką przyjemnością go wypierdzieliłem, że po prostu kamień serca. On może tam się komuś przydał, wydałem, nie pamiętam, komuś wydałem, chyba do Wrocławia wysyłałem ten, ten alarm. On był sprawny, ale po prostu był tak irytujący, tej ręki tu nie idzie wsadzić, także do stacyjki, jak mam tu te wszystkie pierdoły, ciągle tego pilota trzeba było dusić. Nie, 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 masakra. Także tyle, jeżeli chodzi o mojego emteczka. No ma pięćdziesiąt tysięcy, no więc nie jest igłą. Zrobię pewnie drugie tyle. Cieszy cały czas gębę i pewnie długo będzie cieszył, mam nadzieję. Jak się coś wydarzy, to naprawię. Nie należę do osób, które tam będą komuś wciskały potem, że tam tu nic, wszystko igła, trociny w skrzyni biegów będę miał. Także nie, nie, wszystko jest jak należy. Może przyjdzie kiedyś czas, że trzeba będzie go sprzedać, no to wtedy będzie to jak gdyby na tym filmie też jak wygląda, jak ma pięćdziesiąt. Jak miał pięćdziesiąt. Dobra, to tyle marudzenia. Eee, dzięki Ci, emteczku. Życzę Ci kolejnych udanych dziesiątek tysięcy kilometrów bezawaryjnej jazdy. Dzisiaj dwudziestego trzeciego października, no temperatura jest po prostu jakimś kosmosem, nie? szesnaście stopni, piękne słońce. To lubię. No, pali, jedzie, zapierdziela. E, jedyne co jeszcze chcę tu zrobić, czego nie powiedziałem, to w tym sezonie, mm, teraz jak skończymy, to zapobiegliwie wymienię mu uszczelniacze, chociaż jeszcze są oryginalne, dlatego też pewnie zapobiegliwie, bo nie chciałbym, żeby mi się w środku sezonu nagle pojawiła, pojawił problem z lecącymi lagami, a to się na pewno wydarzy prędzej czy później, więc kupię oryginalne Yamahy, ja tam nie, nie kupuję żadnych zamienników. Kupię oryginalne Yamahy, yy, wymienię, olej był niedawno wymieniany w lagach, ale najwyżej wymienię drugi raz. Yy, to, to ja mam full syntetyka w, w lagach. Chętnie oczywiście bym to zawieszenie wymienił, ale nie stać mnie, bo jednak zawieszenie w M T-czku jest no słabe, słabe jest. Jak się wsiądzie na Street Tripla, to wtedy to wtedy czuć, jakie to słabe zawieszenie. Dobra, to tyle. Narka.